Cudowna siła zlała się na grono uczni tych, co trwali jednomyślnie wciąż przed Bogiem w modłach swych. Ta sama siła dzisiaj jest, Duch Święty, co cię pragnie wieść. Jest moc, jest moc, Świętego Ducha moc. Ta sama jest i dziś, ta sama jest i dziś. Jest moc, jest moc, Świętego Ducha moc i mieszkać pragnie w nas. W tym Duchu Świętym siła trwa, bo Bożą mocą On, a kogo moc napełni ta, radości wzniesie ton. I pójdą słabi w mocy tej, wyrywać duszę z drogi złej. Jest moc, jest moc, Świętego Ducha moc. Ta sama jest i dziś, ta sama jest i dziś. Jest moc, jest moc, Świętego Ducha moc i mieszkać pragnie w nas. Mężnego Ducha chwiejnym da, a słabym dosyć sił, by dla Jezusa walczyć szli, a wieki w nim się krył, by całej Ewangelii moc głosili wiernie w dzień i w noc. Jest moc, jest moc, Świętego Ducha moc, ta sama jest i dziś, ta sama jest i dziś. Jest moc, jest moc, Świętego Ducha moc i mieszkać pragnie w nas. O, spłyń Ty zdroju życia sam i żywą moc swą zlej. Rozpalaj ogniem serca nam i nowe życie tchnij. Niech nas napełni siła Twa, by znikło nasze własne ja. Jest moc, jest moc, Świętego Ducha moc. Ta sama jest i dziś, ta sama jest i dziś. Jest moc, jest moc, Świętego Ducha moc i mieszkać pragnie w nas.